Cześć, tu Ania. Dzisiaj poruszę temat ząbkowania. Jeżeli Cię to interesuje, zapraszam do oglądania. Ząbkowanie zwykle rozpoczyna się u dzieci wtedy, kiedy rozpoczęło się u rodziców. <laughs> Czyli jeżeli na przykład masz synka i Twój mąż ząbkował jako dziecko w wieku 4 miesięcy, to najprawdopodobniej Twój synek będzie ząbkował w wieku 4 miesięcy. Jeżeli masz córeczkę i Ty sama ząbkowałaś w wieku na przykład 9 miesięcy, to Twoja córeczka najprawdopodobniej również będzie ząbkowała w wieku 9 miesięcy, mimo że Twój mąż ząbkował w wieku 4. W jaki sposób to wygląda? Na sam początek wyrzynają się najczęściej dwie te jedynki od dołu, później dwie jedynki od góry, później kolejne dwa od dołu, kolejne dwa od góry i tak dalej, aż się wyrżną wszystkie. To najczęściej jest sprawa swędząca i boląca, dlatego warto wspierać dziecko w tym bólu za pomocą lekarstw homeopatycznych. Bardzo polecam globulki Osanit. One są dostępne w każdej niemieckiej aptece. Nie wiem, jak sprawa stoi w Polsce, ale w Niemczech na pewno. Kosztują około 9 euro. I podaje się w ten sposób. Z samego rana, jak widzisz, że dziecko cierpi, to dajesz 8 kuleczek, 15 minut przerwy, 8 kuleczek, pół godziny przerwy, 8 kuleczek. Następnie 2-3 godziny przerwy i ponownie to samo. 8 kuleczek, 15 minut przerwy, 8 kuleczek, pół godziny przerwy, 8 kuleczek. I tej dawki dziennie nie można przekraczać, czyli 6 razy po 8 kuleczek. Działało to w przypadku mojego synka i nie tylko mojego synka, również dzieci, które znam, jeżeli używały Osanitu, to sprawdzało się to fantastycznie. Także najlepsze dla dzieci do 3 lat są właśnie lekarstwa homeopatyczne. Jeżeli na poszczególne dolegliwości takie są, to lepiej wybierać homeopatyczne, aniżeli te tradycyjne apteczne. Jeżeli chodzi o terminy ząbkowania, to najczęściej w 80% przypadków pierwsze ząbki wyrzynają się w wieku 6 miesięcy. Przeważnie 10% w wieku 4 miesięcy i kolejne 10% w wieku od 9 do 12 miesięcy. I to jest norma. Jedno dziecko na 2000 urodzeń urodzi się już z ząbkami. I to też jest norma. Także nie martw się, droga mamo, jeżeli ząbki przyszły za wcześnie lub za późno.
To wszystko jest normalne i tak właśnie wygląda rozwój dziecka. Na tym kończę dzisiejszy temat. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!